Pracowali tam 300-400 ludzi. Nie Żydzi, tylko z Polski i Ukrainy. Wszystko. A Kwarciak mieszkał około nas. Niedaleko, niedaleko, niedaleko. I ojciec mu, jak przyszli te Niemcy, to każdy musiał pracować. To miał protekcję. To jeden mu powiedział, ja po rusku i po polsku, jeden mu powiedział: słuchaj, chodź, ja powiem, że ty jesteś najlepszy, co robi te kamienie, co budują. Raz on weszedł, podeszł, te wszystkie idą na robotę. On weszedł i dobił się do ojca. I powiedział: Jakow, ja chcę odratować twoją familię. Robiliśmy piece takie, 3 metry głęboko tak. I każda familia dostała taki piec. I wszystko było w porządku tam, cicho było. I gotowali duży sup, kartofli kupiliśmy, żeby było na zimę i na lato. Jedliśmy kartofli, jedliśmy sup. On idzie kupować chleb, to on kupuje na 10 miejsca, żeby nie widno było, że kupuje tyle chleba.
Ale jak on wszystko położył tam, gdzie jego książki i tetrady, to było duże, to wszystkie mówią, zobacz, zobacz, jak te chłopcy się Kwarciak, jak oni się dobrze uczą. Powiedz, jak jest, ile <laughs> książki i tetrady. No, i tak my leżeli.